Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w tą grę i słuchajcie, pozbieramy sobie to, co tutaj mam i słuchajcie, ja sobie przed odcinkiem zacząłem jeszcze, myślałem, że tego nie nagram, ale jednak stwierdziłem, że nagram. <laughs> I dzisiaj sobie zbieramy to. Zostawcie subika z dzwoneczkiem oczywiście i łapeczkę w górę, łapeczkę w górę. A my tutaj sobie ogólnie już zaczynamy z tym tematem. Ogólnie to już wyszła piosenka nowa, wielkanocna, o której wam mówiłem, znaczy to już dwa dni temu wyszła, nie? Ta piosenka, co mówiłem w tym filmiku z serii na mapie No Man's Land, co nagrałem ten filmik w środę, ale wrzucił się dopiero wczoraj. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak. Czasami długo muszę czekać na filmiki. No bo ogólnie od zera, znaczy nie od zera, od zera to u innych youtuberów jest u tego Mafiasolca. Od biedy do torpedy filmik nagrałem. On się nie wrzucił jeszcze w ogóle, co ciekawe. A go to w ogóle chyba nagrałem w nie środę, tylko w ogóle chyba we wtorek jeszcze go nagrałem. Chociaż nawet nie wiem, nie no już jeszcze w ogóle we wtorek chyba, no. A w, może w czwartek, nie no, we wtorek albo środę. We wtorek albo w poniedziałek. Ja nie wiem już nawet w ogóle. W ogóle nie nadążam. We wtorek to gdzieś nagrałem, a... A ten... A się nie wrzuciło jeszcze. Więc będę musiał chyba to wrzucić po raz kolejny, bo... To tak działa czasami, nie? Że... Wrzucę filmik, on się nie wrzuca nadal. Potem wrzucę jeszcze raz i po trzech sekundach już jest. A Jezu, ile ja razy tak miałem. Nie, nie po trzech sekundach, ale po pięciu minutach gdzieś tak. I gdzieś tak właśnie się wrzuca. Dzisiaj ogólnie do święcenia koszyczków idziemy. Więc jest ciekawie.
Nie, to na moim TikTongu z- zamieściłem filmik, na którym jest Gienek, a pod nim jest pisanka, która miała naśladować Gienka, którą zrobiłem. Ale coś mi nie pykło. <laughs> Ja to chyba jeszcze na YouTube'a wrzucę. I na ich kanał. Bazyla i Gienka też trzeba będzie to wrzucić, bo <laughs> nie może się zmarnować. Takie cudo normalnie to się marnować nie będzie. Nie będzie. Okej. Okay. Ja muszę no, za okno. Nie ma Bazyla! No jest tam! Ej, słuchajcie, Bazyl na spacer uciekł. Poszedł sobie normalnie. Bazyl sobie polazł M na taki zwany spacerek. A mówię, to jest taki kot osiedlowy, nie? No go zna każdy po prostu tutaj żyjący. Każdy mieszkaniec zna tego kota, bo on chodzi wszędzie do domów i normalnie ten. No i słuchajcie, normalnie on chodzi do domów wszystkich ludzi, nie? I tam sra do ogródków <laughs> i ale to Gienek, Gien, Gienek też w sumie czasami tak robi. No dlaczegoż to się tak... Ajajaj. A gdzie jest ręcznik? Ajajaj. A znowu się Jacka Tomkowicza naoglądałem. Są piosenki, które trzeba będzie rodzicom popuszczać przy niedzielnym obiadku, prawda? Nowe piosenki, które będę puszczał rodzicom przy niedzielnym obiadku, prawda? Tylko u Jacka Tomkowicza. Ja lubię ludziom dawać promo, bo i tak ten nie dostaną zasięgów, bo no tyle popularny nie jestem.
Mm. Aż sto dwadzieścia osiem subskrypcji. Jak widzę, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, bo do stu trzydziestu subów brakuje tylko dwóch osób. A jest to dosyć mało jednak. No i tutaj sprawdzam, czy ta kostka nie spadnie, ale chyba nie powinna. Czekajcie, o ujęcie na miniaturkę. Ale piękne ujęcie na miniaturkę. Dobra. Ja żem tak pojechał, że tutaj pozostawiałem wszystko. Tutaj sobie to ładnie poustawiamy wszystko. Okej.
Mm. Dobra. Mm. Ja zapraszam was na mojego TikToka, już prawie sto obserwacji jest, już siedemdziesiąt jest. Jakbyście wbili i mnie zaobserwowali, to by fajnie było. To się odbudowuje powoli, nie? Jakby to jest ciekawe. I wbijcie na mojego Discorda. Ej, bo ja tutaj nie zapiąłem pasów. O, dobra. A, to też się zapięło chyba. Jest, co ja robię w ogóle? Dobra, ja tutaj muszę od nowa to pozapinać. Okej, tu się stało coś dosyć ciekawego, że tak powiem. Mm, to się ujawniło, że ta gra jest taka niezbyt... Yy, niezbyt taka dopracowana. To pole jest... Nie, dobra, to pole nie potrzebuje wapna, bo ja takie rzeczy to wiedzieć muszę jednak. Trzeba tak perfekcyjnie to poukładać wszystko. O kurde! Co się z tym dzieje w ogóle? Dlaczego to się tak... Jak to się trzęsie? Patrzcie w ogóle. Patrzcie i uczcie się. To jest chore, totalnie powalone.
Okej, to sobie przejedziemy. Tam. Się nic nie poten na tej przyczepie nie stało? Nie, nic, dobra. Uff. No co to jest takie zbugowane wszystko? Ta gra jest dosyć niedopracowana, szczerze. Tyle wam powiem. A i tu niektóre rzeczy są serio bardzo niedopracowane. Kurde, bo mi to spadnie zaraz. Trzęsie się dalej? Nie, już nie. To jest totalnie, słuchajcie, powalone. Nie trzęsie się, dobra.
Kurde, ej, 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 ale to jest powalone. Popieprzona ta gra jest. W sensie nie, że ta gra, tylko ta fizyka jakby w tej grze tego... Eh, no chyba widzicie, nie muszę wam chyba mówić, co tutaj się dzieje, bo to po prostu widać i tyle. Jeszcze jak w ogóle w tym lusterku to jest niedopracowane. Patrzcie, jak tutaj wygląda ta tekstura ścierniska, a w, a w tym lusterku jak to wygląda. To już jest w ogóle totalnie chore. Pff. No, także Giants ma dużo poprawek do wprowadzania w tej grze.
No i sobie tutaj to ładnie robimy. Ogólnie ładnie ten Masej wygląda z kabinką. Cieszę się, że żem mu założył kabinę, bo bez niej to tak troszkę średnio było. Kurde. No trochę będzie tego, myślę, że. Okej, to zapniąć trzeba od razu, bo nie wiadomo, co się dzieje inaczej.
Ej, nie, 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 dlaczego ja to odpiąłem? Muszą być pozapinane wszystkie pasy. Żeby nie drgało tak na tej przyczepie. Bo to się niestety zdarza bardzo często. O, teraz dobrze. A, bo tu więcej tego jest. Ja myślałem, że to tam tylko jeszcze zostało. No, nie, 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 wyłaź, wyłaź. No idę, idę. No czekajcie, ja jestem zajęty, a wy mi przeszkadzacie, no. O, tak chciałbyś. Dobra, widzowie, kończymy, bo już są problemy, są problemy niestety, więc pa.